Przedmowa. Uznanie wydarzenia. Może nam się wydawać, że zapomnienie o traumatycznym wydarzeniu i po prostu pójście naprzód jest tym najlepszym, co można zrobić. Nasz mózg prawdopodobnie zrobi wszystko, co w jego mocy, aby zakopać pamięć o nim głęboko w nas, ponieważ pomoże nam to przetrwać w tym konkretnym momencie. Być może dlatego w niektórych społecznościach, takich jak duchowe i New Age, może istnieć tendencja do skupiania się na pozytywnym myśleniu, rozwoju duchowym lub wyższej świadomości bez odpowiedniego zajmowania się lub uznawania traumy. Może to prowadzić do formy omijania, w której ludzie próbują uniknąć lub zminimalizować wpływ swojej traumy poprzez duchowe praktyki lub duchowe przekonania. Podczas gdy praktyki duchowe mogą być korzystne dla rozwoju osobistego i dobrego samopoczucia, ważne jest, aby zająć się traumą i przetworzyć ją w kompleksowy i odpowiedni sposób. Niewłaściwe rozpoznanie traumy może być problematyczne, powodując, po pierwsze, tłumienie emocji. Omijanie traumy może wiązać się z tłumieniem lub unikaniem trudnych emocji związanych z traumatycznym doświadczeniem. W ten sposób możesz nie w pełni przetworzyć i zintegrować swoje emocje, co może prowadzić do tego, że nierozwiązana trauma powróci później lub przejawi się w inny sposób. Po drugie, niepełne uzdrowienie. Trauma wymaga głębokiego uzdrowienia, które obejmuje emocjonalne, psychologiczne i fizjologiczne aspekty. Samo skupienie się na pozytywnym myśleniu lub praktykach duchowych może nie zapewnić kompleksowego wsparcia potrzebnego do pełnego uzdrowienia. Po trzecie, unieważnianie doświadczeń. Pomijanie traumy może nieumyślnie unieważnić lub odrzucić doświadczenia tych, którzy ucierpieli. Może to wysłać wiadomość, że ich ból lub trauma powinny zostać zignorowane lub zapomniane, co może być szkodliwe dla ich procesu leczenia i ogólnego samopoczucia. Po czwarte, wzmacnianie mentalnych wzorców omijania. Angażowanie się w omijanie zachowań może utrwalić cykl unikania trudnych emocji i doświadczeń. Może to utrudnić rozwój osobisty i uniemożliwić jednostkom prawdziwe zrozumienie i zintegrowanie traumy z ich podróżą do uzdrowienia.
Uświadomienie sobie traumy jest kluczowym pierwszym krokiem w kierunku uzdrowienia. Traumatyczne doświadczenia mogą mieć głęboki wpływ na nasze samopoczucie emocjonalne i psychiczne. Uznając ich obecność, potwierdzamy nasze doświadczenia i dajemy sobie pozwolenie na rozpoczęcie procesu leczenia. Wydaje się to dość proste, ale wymaga dużej szczerości i odwagi. Oto kilka kluczowych powodów, dla których uznanie traumy jest niezbędne do uzdrowienia. Powód pierwszy. Uznaj swoje doświadczenie. Uznanie traumy oznacza przyznanie się do bólu i cierpienia, których się doświadczyło. Ludzie często bagatelizują lub odrzucają własne traumatyczne doświadczenia, ale przyznając się do nich, uznajesz ich wpływ na swoje życie. Powód drugi. Przerwij cykl zaprzeczania. Zaprzeczanie jest mechanizmem radzenia sobie, który może tymczasowo chronić nas przed przytłaczającymi emocjami. Jednak długotrwałe zaprzeczanie może utrudniać leczenie i utrwalać skutki traumy. Potwierdzenie przerywa cykl zaprzeczania i pozwala skonfrontować się z rzeczywistością tego, przez co przeszedłeś. Powód trzeci. Uzyskaj poczucie kontroli. Traumatyczne doświadczenia często pozostawiają nas w poczuciu bezradności i braku kontroli. Uznanie traumy jest krokiem w kierunku odzyskania kontroli nad swoją narracją i podróżą do uzdrowienia. Pozwala to na podjęcie proaktywnych kroków w kierunku wyzdrowienia. Po czwarte, otwórz się na wsparcie. Przyznanie się do traumy pozwala sięgnąć po pomoc i wsparcie. Dzielenie się swoimi doświadczeniami z zaufanymi osobami, takimi jak przyjaciele, rodzina lub specjaliści do spraw zdrowia psychicznego, może zapewnić nieocenione wsparcie i wskazówki podczas procesu zdrowienia. Powód piąty. Rozwijaj współczucie dla samego siebie. Trauma może wywoływać u ludzi szereg emocji, w tym wstyd, poczucie winy lub obwinianie siebie. Uznając traumę, możesz kultywować współczucie dla siebie i zrozumieć, że nie jesteś zdefiniowany przez to, co ci się przydarzyło. Współczucie dla samego siebie ma kluczowe znaczenie dla uzdrowienia i pójścia naprzód. Chociaż uznanie traumy jest znaczącym krokiem, ważne jest, aby pamiętać, że uzdrowienie jest procesem stopniowym i indywidualnym.
Poszukiwanie profesjonalnej pomocy u terapeutów lub doradców specjalizujących się w traumie może zapewnić Ci wskazówki i wsparcie potrzebne na drodze do uzdrowienia. Ważne jest, aby podchodzić do traumatycznych doświadczeń ze zrównoważoną perspektywą, uznając, że leczenie traumy wymaga zarówno autorefleksji, jak i pracy wewnętrznej. Integracja podejść opartych na traumie z praktykami duchowymi może być korzystna. Poszukiwanie wsparcia u specjalistów w dziedzinie zdrowia psychicznego, którzy są dobrze zorientowani w leczeniu traumy, może również zapewnić cenne wskazówki i zasoby do skutecznego poruszania się po procesie leczenia. Pamiętaj, że ważne jest, aby priorytetowo traktować swoje dobre samopoczucie i dać sobie pozwolenie na zajęcie się traumą i wyleczenie się z niej w kompleksowy i pełen współczucia sposób.